Dobra, myślę, że możemy zaczynać. Może na początku powiem, że gdzie jestem. Pozdrawiam Was wszystkich z wyspy Koh Chang, czyli to jest najdalej wysunięta wyspa na wschód Tajlandii, przy samej granicy z Kambodżą. No i co? No i za dużo jeszcze o niej nie mogę powiedzieć, ponieważ wczoraj dopiero dotarłem na tą wyspę. Natomiast pewnie niedługo nagram jakieś wideo, które umieszczę na swoim fanpage'u i na swoim kanale YouTube pod nazwą Discover Thailand Now. Dostałem sporo pytań, słuchajcie, dostałem sporo pytań na temat tego, jak się żyje w Tajlandii, czy można w ogóle wlecieć w tym momencie do Tajlandii. Niestety granice są zamknięte. Słuchajcie, Tajlandia ma zamknięte granice, ponieważ uporała się z koroną. Poprzez właśnie to, że miała granice zamknięte, poprzez parę bardzo sprytnych posunięć. Na przykład każdy, kto wchodził do sklepu, czy do galerii, czy do kina, czy do żabki nawet w cudzysłowie, tutaj jest 7-Eleven, a nie żabka, musiał się zarejestrować, w sensie musiał wpisać swoje imię, nazwisko i numer telefonu. I wyobraźcie sobie, że jeżeli jakakolwiek osoba w tym dniu u niej zostało wykryte, u niej został wykryty wirus koronawirus, to wszyscy w tym momencie zostali obdzwonieni i zostali poddani kwarantannie dwutygodniowej. Więc no, przez takie proste sposoby Tajlandia uporała się z koronawirusem, także w tym momencie jest 5 do 10 przypadków dziennie, o to też mnie pytacie. Także ja tutaj mogę śmiało korzystać nie tylko z pogody i z warunków, jakie mi daje tutaj Tajlandia, ale również z faktu, iż nie ma koronawirusa. Wszystko jest potwierane, kluby, puby, restauracje, kina, także no, pod tym względem też miałem szczęście, że no, poniekąd tutaj utknąłem w tej Tajlandii. Pozdrawiam, Łukasz, również. Słuchajcie, pytacie się mnie również przede wszystkim, co Tajowie jedzą, jaka tutaj jest kuchnia. Ci, którzy nie byli w Azji, ci, którzy nie byli w Tajlandii, mogę tylko powiedzieć, że street food, że tutaj ludzie w większości żywią się na ulicach, w sensie street food jest bardzo popularny i bardzo smaczny. Na co dzień zresztą oni jedzą tak zwane Thai barbecue. Codziennie wieczorem można spotkać bardzo dużo osób, które zbierają się rodzinnie czy przyjacielsko i grillują sobie przy takich specjalnych stołach, smażąc, grillując jakiemuś <laughs> tatuś. Mariusz, witam cię.
No, grillują różnego rodzaju owoce morza, czy też mięsiwo. Natomiast też padło pytanie o jakieś najdziwniejsze rzeczy, które Tajowie spożywają. Słuchajcie, no właśnie, też można spotkać bardzo dużo różnego rodzaju robaczków, szarańczy, owadów smażonych na głębokim oleju, białych robaczków. Słuchajcie, tego jest mnóstwo. Potem umieszczę zdjęcia i filmy na moim fanpage'u i na Facebooku i na Instagramie. No, to są dosyć dziwne stworzenia, których nie zaryzykowałem się, słuchajcie, spróbować. Nie wiem, może zaryzykuję wkrótce. Podobno mają dużo, <laughs> zrobię, Mariusz, zrobię ten casting. Mają podobno dużo białka, natomiast nie zaryzykowałem jeszcze spróbować tych wszystkich robaczków, natomiast wszystko przede mną. Aczkolwiek, słuchajcie, to co mnie najbardziej tutaj zaskoczyło, to to, że Tajowie są fanami mrówek. Oni, słuchajcie, uwielbiają mrówki, szczególnie na północy Tajlandii, tutaj w tak zwanym regionie Isan. Ja mam zamiar, słuchajcie, odwiedzić wszystkie prowincje Tajlandii, jest ich 77 i mam zamiar również odwiedzić większość wysp Tajlandii i będę ostatnio na północy Tajlandii, czyli w regionie Isan, jest to kilkanaście prowincji. Tam najbardziej popularną, znaczy może nie najbardziej, ale jedną z popularniejszych potraw są właśnie mrówki. W Tajlandii, słuchajcie, mrówek jest około, mam kolegę, słuchajcie, pasjonata zwierząt, różnego rodzaju stworzeń. Zresztą on wysyła różnego rodzaju stworzenia, rybki, mrówki. Witam cię, Ewelino, do Europy, z Azji do Europy. Między innymi ma licencję na mrówki, między innymi ma licencję, słuchajcie, na rybki. I tak jak Tajowie są pasjonatami, słuchajcie, spożywania mrówek, tak on jest pasjonatem wysyłania różnego rodzaju stworzeń do Europy. I tak ostatnio jak z nim rozmawiałem, to mówi, że w Tajlandii występuje około 1000 czy 1000 nawet 200 gatunków różnego rodzaju mrówek. Większość z nich to są gatunki endemiczne, czyli tylko i wyłącznie występujące w tej części Azji, w tej części Tajlandii. Mało tego, większość z nich nie jest jeszcze odkryta i nawet nazwana. Na te 1200 gatunków może z 400 jest odkryte. I niektóre, wyobraźcie sobie, te gatunki mrówek są bardzo drogie. Tak jak jedna królowa matka, i słuchajcie, teraz zabłysnę z zoologii, Raz na rok królowe matki opuszczają gniazdo i dostają skrzydeł i szukają jakiegoś nowego miejsca, żeby założyć gniazdo mrówek. Słuchajcie, niektóre te mrówki są nawet, tak jak mi kolega mówił, warte za taką królową matkę, nie wiem, z $1000. Także wyobraźcie sobie, czasami, tak się śmialiśmy z kolegą, może oni zjadają ci Tajowie, słuchajcie, po $1000 dziennie albo i więcej, spożywając te właśnie królowe. Natomiast tak jest. Tutaj różnego rodzaju gatunki zwierząt, słuchajcie, nawet nam się nie śni, jakie tutaj są zwierzęta, znaczy generalnie są podobne co w Europie, tylko że 5 razy większe, tak? No, mrówki są takie, nie wiem, jakieś owady, chrabąszcze są takie jak ptaki małe, pająki ostatnio jak byłem w dżungli to są no, po prostu takie, także no, jest mnóstwo zwierząt, które warto tutaj zobaczyć. Natomiast nawiązując jeszcze do mrówek, pamiętam taką sytuację, kiedy jedliśmy na takim nocnym night markecie. To jest taki nocny market, nocny bazar z tajskim jedzeniem. I w pewnym momencie, słuchajcie, te królowe matki opuściły gniazdo i gdzieś tam zaczęły fruwać po całym tym nocnym markecie. Niektóre nam spadały nawet na talerz. No i kolega jako ekspert zaczął je, słuchajcie, łapać do butelki, no bo nie znał tych gatunków jeszcze, a mogło się okazać, że są wiele warte, więc nie zjedliśmy ich, schowaliśmy je na później. Słuchajcie, kolega sprawdził, taka jedna królowa matka, akurat te, co nam spadły na talerz, była warta około 70 zł. Więc jest, słuchajcie, wesoło. Zwierzęta są różne. Nietoperze wielkości, nie wiem, bocian, no może przesadziłem, ale wielkości orłów tutaj latają nam nad głowami i to jest standard, spożywają jakieś owoce z drzewa. Słuchajcie, nie wiem, węże z reguły niegroźne, tak? Natomiast są też te groźniejsze, ale to gdzieś tam głęboko w dżungli. Będąc ostatnio w górach, słuchajcie, w ogóle jest mnóstwo farm. Jest mnóstwo farm typu Crocodile Farm, typu Elephant Farm, typu Tiger Farm. No i co? No i ostatnio będąc w górach, podobno jeszcze w niektórych regionach w Azji tygrysy żyją normalnie na wolności, więc chciałem, będąc na północy Tajlandii, zobaczyć, czy faktycznie tak jest. Niestety spotkałem tylko i wyłącznie, witam Cię Ewa, witam Ania, Asia, przepraszam. Niestety te tygrysy tutaj w Tajlandii żyją na farmach, natomiast i takie warto zobaczyć, więc pytam się pewnej dziewczyny, czy do you wanna see tiger? Ona mówi, I'm tiger.
Kto zrozumiał, to dobrze, kto nie zrozumiał, to też dobrze. No właśnie, Tajlandia, słuchajcie, ma wiele do zaoferowania, jeżeli chodzi o florę i faunę. Teraz na przykład będąc na wyspie Koh Chang, przed chwilą w zasadzie, słuchajcie, odkryłem farmę tygrysów, no, przepraszam, farmę słoni. Normalnie słonie sobie chodziły po lesie, okazuje się, że to jest jakaś farma. By the way, jadąc tą dziką drogą przez praktycznie dżunglę, znaczy dziką, no asfaltową, natomiast no, taka dosyć wąska, patrzę, a tam, słuchajcie, cerkiew. Możecie sobie wyobrazić.